Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek i witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa fantastyczne produkty pochodzące zza naszej wschodniej granicy. Jeden to jest Kulon 820, który poddany zostanie wyzwaniu gęstości, zaś drugim produktem, który Wam dzisiaj pokażę, będzie fantastyczny akumulator pochodzący z Ukrainy w serii Amega 7 Ultra, taka 75 w obudowie L3 supermocna. Jest to akumulator, który mam w ofercie, który wprowadzałem na rynek, byłem jednym z pierwszych dystrybutorów tych akumulatorów, w związku z czym postanowiłem nie przeprowadzać tego testu osobiście. Postanowiłem zapłacić za testy w niemieckim laboratorium w AKKUTEAMie w Niemczech, gdzieś gdzie Martin Möller, mam pewność, przeprowadzi ten test maksymalnie obiektywnie i rzetelnie. I wyniki testu tego akumulatora w niemieckim laboratorium pokażę Wam w tym odcinku oraz ten oto prostowniczek, czyli Kulon 820, poddam wyzwaniu gęstości na przykładzie tego akumulatora. Skoro będę miał go i tak rozładowanego, sprawdzę, jak poradzi sobie Kulon, w jakim czasie z tym oto akumulatorem. Zapraszam na oglądanie tego odcinka. Jak widzicie, akumulator został przyjęty do AKKUTEAMu na podstawie protokołu, w którym jest napisane, co będzie badane oraz kto zlecał. Zlecał Accubis Poland. O, tak ładnie mnie określili. Akumulator został zważony. Waga tego akumulatora to 18,649 kg, czyli niespełna 19 kg. W dniu dostawy napięcie tego akumulatora wynosiło 12,7 V, zaś rezystancja wewnętrzna tego akumulatora wynosiła 3,29 mOhma. Gęstość elektrolitu wynosiła od 1,271 tysięcznych do 1,273 tysięczne grama na centymetr sześcienny. Jak widzicie, są bardzo nieznaczne różnice, natomiast 1,27 we wszystkich celach, różnica już drobna po przecinku. Ten akumulator, nim został poddany próbie pojemności, został podłączony do doładowania. Jak widzicie, systematyka ładowania w niemieckim laboratorium dla akumulatorów kalcium-kalcium jest mega prosta. Napięcie maksymalne ustalone na 16 V, to napięcie utrzymywało się przez 16 godzin, zaś prąd bardzo szybko ustabilizował się w okolicach 2 A i tak do 16 godziny ten akumulator był podłączony. Po 16 godzinach akumulator został rozłączony i po kolejnych 24 godzinach został poddany próbie pojemności. Ten akumulator obciążony prądem zgodnie z normą C20, prądem o natężeniu 3,75 A, musi rozładowywać się do napięcia 10,5 V nie krócej niż 20 godzin, aby jego pojemność określić na te 75 Ah Zgodnie z normą C20. Ten akumulator rozładowuje się nam blisko 21 godzin. Można powiedzieć, że obliczona pojemność tego akumulatora wynosi troszkę ponad 78 Ah, czyli coś, co zadeklarował nam producent na 75 jest i to jest z dość znaczącym zapasem, bo godzina dłuższe rozładowanie to jest całkiem dobry wynik. Mając tak rozładowany akumulator, trzeba go oczywiście naładować, nim sprawdzi się prąd rozruchowy, bo prąd rozruchowy bada się w drugiej kolejności w przypadku pomiarów laboratoryjnych. No i Martin ustawił maksymalne napięcie, do którego dążył prostownik na 16 V, które później będzie już utrzymywane do końca, do 24 godziny, zaś natężenie rosło. Na początku dobiło niemal do 19 amperów, by po 4 godzinach, kiedy prostownik osiągnął już napięcie 16 V, zacząć bardzo szybko spadać i mniej więcej w okolicach 8 godziny ustabilizowało się w okolicach 3 amperów, później lekko spadło poniżej i tak trwało to do 24 godziny. Po takim ładowaniu ten akumulator będzie odpoczywał od 24 do 72 godzin, czyli od 1 do 2 dni i po tym zostanie poddany testowi prądu rozruchowego. Prąd rozruchowy to jest tak naprawdę pomiar czasu, w jakim akumulator utrzymuje określone obciążenie wyrażone w amperach. I w tym wypadku odbywa się to tak. Akumulator zostaje obciążony na 10 sekund prądem o natężeniu 790 amperów, czyli nominalnym prądem, który określa producent na etykiecie. Później jest 10-sekundowa przerwa i później 60% tego prądu nominalnego, czyli 60% 790 amperów, w naszym wypadku daje to 474 ampery według normy EN. Akumulator jest obciążany aż do momentu, kiedy osiągnie napięcie na końcówkach bieguna 6 V. Musi trwać to nie krócej niż 90 sekund, czyli do 6 V akumulator nie może dobić szybciej niż w 90 sekundzie. Ten akumulator wytrzymuje 109 sekund, nim pojawiło się te 6 V. Mamy 19 sekund zapasu, to jest 20% powyżej tego, co przewiduje norma. Akumulator, który dostarczyłem w czerwcu 2020 roku Martinowi, był wyprodukowany w 71 dniu 2020 roku. Mam nadzieję, że profesjonalne badania laboratoryjne potwierdzają tylko i wyłącznie to, co ja wiem już od dawna, a klienci, którzy mieli przyjemność zapoznać się z tym akumulatorem, wiedzą od mega dawna. Słuchajcie, jest to akumulator, który ma dostęp do elektrolitu. Możecie w bardzo łatwy sposób podnieść sobie te dwie klapeczki, pod spodem będą koreczki, możecie śmiało odkręcać, sprawdzać, zaglądać, dolewać, uzupełniać, przedłużać sobie żywotność tego akumulatora. Pamiętajcie, że do momentu, kiedy akumulator się nie rozszczelnił lub coś z niego nie wylało się, niech Wam nie przyjdzie do głowy dolewać elektrolitu, bo jedyne, czego ubywa w akumulatorze w trakcie elektrolizy, w trakcie pracy akumulatora, to jest woda. Oczywiście innym przypadkiem jest rozbicie, rozszczelnienie i tak dalej, ale nie rozmawiamy o tym. W naturalnych procesach zawsze ubędzie wody. Nigdy nie dolewajcie elektrolitu do akumulatora, gdyż zwiększacie stężenie kwasu siarkowego w akumulatorze, przez co korozja akumulatora następuje bardzo szybko i po prostu niszczycie akumulator o wiele szybciej, niż on na to zasługuje.
Obie płyty w przypadku tego akumulatora są płytami odlewanymi. Porządne, grube płyty odlewane. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak produkowany jest ten oto konkretny akumulator w zakładzie w Konstantinówce, polecam. Kliknij tutaj, tu jest długa wersja filmu z wizyty w tym zakładzie. To trwa ponad 20 minut, ale zobaczysz bardzo dokładnie, jak powstają te akumulatory na Ukrainie. I jest to akumulator wykonany w stopie kalcium-kalcium. Ten producent zostawił Wam dostęp do elektrolitu tylko po to, abyście mogli swoimi akumulatorami cieszyć się na długie, długie lata. Wystarczy sprawdzać, kontrolować poziom, regularnie dolewać. Ten akumulator wykonany jest w stopie kalcium-kalcium, czyli wapno-wapno, tak jak wcześniej powiedziałem. Zarówno kratka płyty dodatniej, jak i kratka płyty ujemnej jest utwardzana wapniem. A teraz przejdźmy do wyzwania gęstości. Ten akumulator Amega 7 Ultra 75 Ah i 790 A prądu rozruchowego rozładowałem do gęstości 1,125 grama na centymetr sześcienny. Przy tak bardzo głębokim rozładowaniu ten akumulator miał napięcie 11,85 V, ale wciąż generuje z siebie 546 A prądu rozruchowego według normy EN. Temperatura, jaka panowała w Accubis Labo, wynosiła około 22 stopni Celsjusza. Jak ustawiać i jak programować Kulona? Robiłem o tym film. W tym miejscu zamieszczam link, gdzie dość dokładnie pokazałem, jak ustawić proces naprężania, ładowania akumulatora. Dobrą wiadomością jest to, że jest już dostępny w wersji alfa oprogramowanie w wersji angielskiej. Dostałem je do przetestowania przez producenta. W zasadzie nie było do czego wnosić uwag. Odesłałem informację, że mogą śmiało dystrybuować w wersji angielskiej już na nasz polski rynek. Za kilka dni zobaczycie film, jak wgrać wersję angielską. Opowiem troszeczkę więcej o funkcjach Kulona. Za kilka dni polską instrukcję obsługi wrzucę na stronę accubis.biz, poinformuję o tym na Facebooku i na YouTubie oraz wrzucę taką informację, jeżeli ktoś w ramach wdzięczności chciałby dorzucić się do kosztów tłumaczenia, podpowiem, jak to ogarnąć, bo tanio nie wychodzą takie rzeczy. Niemniej jednak zrobiłem to udostępnię nieodpłatnie. Ci z Was, którzy będą chcieli, bardzo serdecznie z góry dziękuję za wsparcie. Nie nastawiałem Kulonowi takiego przedładowania, czyli tego pierwszego etapu ładowania. Nastawiłem od razu drugi, czyli ładowanie zasadnicze, gdzie zaznaczyłem, że maksymalne napięcie ładowania ma wynosić 14,9 V, zaś natężenie po samą kokardkę, czyli do 15 A. Zaś po zakończeniu tego drugiego etapu Kulon ma automatycznie wejść w proces takiego ładowania już wysycającego, gdzie pozwoliłem mu ładować do maksymalnego napięcia 16,5 V, wiedząc, że mam do czynienia z akumulatorem kalcium-kalcium na solidnych, grubych, odlewanych wapniowych płytach. Natomiast maksymalne natężenie, do jakiego pozwoliłem Kulonowi się obsługiwać, to 3 ampery.
Tak wygląda wykres. Jak zobaczycie, mniej więcej w 25 godzinie Kulon zakończył swoją robotę. Zerknijcie teraz na zestawienie napięcie, natężenie do czasu. W pierwszych 3 godzinach Kulon faktycznie operował w tych górnych granicach swojego natężenia w okolicach 15 amperów. No 14,65 maksymalnie zarejestrował, przy czym jak widzicie Alpha Bat rejestruje co kilkadziesiąt minut, tak aby to zestawienie dało radę zmieścić na jednej stronie. Po tych 3 godzinach napięcie weszło już powyżej 16 V, zaś natężenie leciało w dół od 3,25 do 2,15 w 25 godzinie, gdzie Kulon zakończył proces ładowania. Finał tej zabawy jest taki, że mamy do czynienia z gęstością 1,30 g na centymetr sześcienny. Mówiąc tak kolokwialnie, jest to przeciętny Chińczyk. Nie jest to jakieś cudo techniczne, nie znajdziemy tam w środku reaktora atomowego, który będzie tym ładował. Jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, przeciętnej klasy urządzenie wykonane prawdopodobnie w Chinach. Ale co w tym urządzeniu jest cudownego? Osoba, która decydowała o tym, jakie będą programy ładujące, jak ma zachowywać się urządzenie, ta przetworniczka, w jakim momencie ma rozpoczynać ładowanie, kończyć ładowanie, dała nam tak wiele możliwości, nie ograniczyła nam tych możliwości w żaden sposób, że to urządzenie jest po prostu niesamowicie skuteczne. I nie jest tak, że żaden polski czy też zagraniczny producent nie potrafi zrobić takiego urządzenia. Każdy, kto produkuje prostowniki, ładowarki, jest w stanie przygotować nam bardzo dobrej klasy urządzenie, które będzie w stanie porządnie ładować. Ten producent nie obawia się dania nam wszelkich możliwości sterowania. Ma to plusy i minusy, bo gdybym takimi parametrami ładował AGM, a będąc nieświadomym tym, co robię, zniszczyłbym akumulator. Ale zakładam, że osoby, które oglądają ten kanał, są osobami światłymi, są osobami ogarniętymi i wiedzą, że warto oglądnąć kilka filmów na tym kanale. Nadzieja, swoboda i wolność zawsze pochodziły ze wschodu. Ja osobiście uwielbiam produkty i rozwiązania ze wschodu. Nie wnikam w kwestie polityczno-historyczne. Dla mnie bracia z Rosji, bracia z Ukrainy są braćmi Słowianami, których uwielbiam i cieszę się, że mam okazję testować, sprawdzać i używać ich produkty. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, nie zapomnij zostawić lajka. Jeżeli tematyka, którą poruszam na kanale mrAkumulator Ci odpowiada, pamiętaj, aby subskrybować. Jest to ważna informacja, która zachęca i napędza do jeszcze ciekawszej, jeszcze cięższej pracy. Robert Mazurek, serdecznie Was pozdrawiam ze Szczecina. Cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to mrAkumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to mrAkumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.